Kręcimy Inowrocław!
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj pytałem się mieszkańców Inowrocławia o to, które miejsce w naszym mieście polecają najbardziej i dlaczego. Oglądajcie koniecznie. Które miejsce w Inowrocławiu poleca pan najbardziej i dlaczego?
Galeria.
A dlaczego akurat Galeria Solna?
No można kupić jakieś zakupy czy coś takiego. Obejść trochę można.
Chyba Solanki, najwięcej, najwięcej takich rzeczy do roboty i no najładniej, nie?
A dlaczego akurat Solanki ci pierwsze przychodzą na myśl?
No bo no co, tutaj na blokowiskach no to no tak jakoś jest średnio, a w Solankach no to wiadomo, no zawsze da się coś porobić, pochodzić, nie? Coś sobie zjeść.
Które miejsce w Inowrocławiu polecasz najbardziej?
Rąbin.
A dlaczego akurat osiedle Rąbin?
Ym, bo jest... Co jest na Rąbinie? Galeria. Gal- no tak, no galeria i kino, no.
I uczęszczasz bardzo często do tych placówek?
Słucham?
Uczęszczasz do nich bardzo często, chodzisz do nich?
Tak, no często, często.
Na zakupy i na filmy.
Tak.
No, galerię chyba.
I czemu akurat Galeria Solna?
No, bo lubię oglądać sobie różne rzeczy i kupować, no.
I kupować. Jakie jedno miejsce w Inowrocławiu polecasz najbardziej i dlaczego?
Yy, Solanki, najbardziej najsław, najsławniejsze na, na całej Polsce te miejsce.
I dlaczego akurat Solanki ci pierwsze przychodzą na myśl?
A naj, naj, największa atrakcja w całym Wrocławiu. Yy, jak przyjeżdża każdy z całego, z całej Polski przyjeżdża na Solanki. Lecznicze, takie wszystkie. <laughs>
Tą galerię.
A czemu akurat Galerię Solną?
Bo w sumie nie ma tak za bardzo moim zdaniem takiego interesującego, szczerze mówiąc.
A wy? Które miejsce na mapie naszego miasta polecilibyście przyjezdnym i turystom? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, a my chętnie je poczytamy. Siema i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, cześć.